W zaledwie trzydzieści dni wielu wspaniałym ludziom o ogromnych sercach udało się zorganizować jedną z największych w naszym regionie lokalnych imprez charytatywnych. Zorganizowany w niedzielę event Gramy dla Julki okazał się potężnym sukcesem.
Powiem tak, ja sama jestem zaskoczona, że tyle osób jest zainteresowanych i chętnych do pomocy, ale przy okazji tym, że coraz więcej osób przychodzi i licytuje, coraz więcej pieniędzy spływa. Jak widać, wystarczy tylko pokazać kierunek, a ludzie chętnie zakasają rękawy i idą do pomocy.
Julka to radosna i pełna życia dziewięciolatka, której największym marzeniem jest wyzdrowieć. Dziewczynka choruje na raka kości i aby mogła wrócić do zdrowia, potrzebna jest kosztowna rehabilitacja.
To jest bardzo pogodne. Jula była tutaj z nami, łączyliśmy się, robiliśmy konferencję prasową wręcz. Sama prosiła, żeby jak najwięcej osób usłyszało o tej chorobie, że to nie jest anonimowa choroba i żeby dali jej siłę, dali jej moc. My tu jej dedykowaliśmy piosenkę Masz tę moc, mam tę moc i żebyśmy ją wsparli w tej walce z chorobą, która na dzień dzisiejszy jest bardzo ciężka i w większości przypadków z małymi rokowaniami. My uważamy, że Jula ma moc, będzie nas tutaj dalej wspierała i przy każdej następnej imprezie Jula już będzie z nami.
Ilości osób, które postanowiły pomóc Julce w walce z nowotworem, nie sposób policzyć. W imprezę charytatywną dla dziewięciolatki zaangażowały się służby mundurowe, przedsiębiorcy, osoby prywatne, kluby sportowe i samochodowe, muzycy oraz fundacje i stowarzyszenia.
No my przede wszystkim e, poczytujemy to sobie za zaszczyt, że możemy brać udział e, w tej imprezie. Tak jak widać na naszych naszywkach, my jesteśmy Stowarzyszeniem Motocyklowym Entrance Riders z Bielska Białej. Ale kiedy zaproponowaliśmy, jesteśmy stowarzyszeniem e, o organizacji pożytku publicznego, ale kiedy dostaliśmy zaproszenie, nie zawahaliśmy się ani na moment, żeby brać, wziąć udział w takim, w takiej imprezie. Także jest to dla nas zaszczyt.
W niedzielę hala Expo Silesia wypełniona była po brzegi ludźmi, którzy z potrzeby serca postanowili wesprzeć dzielną dziewięciolatkę.
Dowiedzieliśmy się tak naprawdę przez Facebooka. No i zebraliśmy parę samochodów, uczestniczyliśmy w tej paradzie, zaczynaliśmy ją, kończyliśmy ją. Sama osobiście od naszego klubu Panda Klub Polska dołożyliśmy się do licytacji również spodnie motocyklowe. Jest tu wielu motocyklistów, więc liczę, że i oni w ten sposób wesprą Julkę.
Honorowy patronat nad wydarzeniem objęli prezydenci Dąbrowy Górniczej i Sosnowca.
Jestem pod ogromnym wrażeniem, tak jak powiedziałem, organizatorzy są ludzie, którzy zasługują na wielki szacunek i to pokazuje, że, że mieszkańcy Sosnowca, mieszkańcy Zagłębia, mieszkańcy naszego regionu czekają po prostu na taki impuls, żeby mogli działać. Oni nie, nie, nie potrzebują jakiegoś potężnego wsparcia, tylko takiej e, ciepłej otuchy, bo tak bym to powiedział, włączenia się w jakiś sposób. Dlatego z ogromną radością przyjąłem patronat nad tą imprezą, a z jeszcze większą radością licytowałem e, koszulkę, która jest mi bardzo e, ważna i symboliczna.
Dzięki ogromnemu zaangażowaniu i wyjątkowej empatii setek osób na leczenie Julki udało się zebrać ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Martyna Daczkowska, Kanał dziewięćdziesiąt dziewięć.
You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. Oh, someone like you, it's all you know and how you speak.